Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Jestem bardzo szczęśliwy, bo jest piękny, słoneczny dzień. Piękna pogoda, czyste niebo. I teraz pokażę Wam, gdzie ja tu jestem. No, jak to zwykle niestrudzony Jurek, <laughs> niestrudzony podróżnik. Ciągle musi coś zmieniać za każdym razem. O, spójrzcie, jestem tutaj w tym takim miejscu. Tu Wam pokażę. Widzicie, co tu pisze? Dziwnów, morze na okrągło. Tak, jestem tu na przystani, takiej zatoczce, no, takim porciku. Tu pełno jachtów stoi. Widzicie, tam jest Orlen. Kawkę z rana sobie strzeliłem, taką dużą, bo bardzo lubię kawę w Orlenie. A moje podróże muszą być z kawą. Europa z kawą, ale teraz to Polska z kawą. <laughs> I idę dalej. No, pokazać Wam, jak tu wygląda Dziwnów. No, jest fajna przystań. Tam rozmawiałem z takimi ludźmi, którzy tu co roku przyjeżdżają. Mówią, że tu jest fajnie, bo w Międzyzdrojach tam był młyn wczoraj, kurczę, jak byłem, wiecie? Naprawdę. Tyle ludzi pociągiem przyjeżdżało. Wiecie? O, patrzcie. Tu stoi mój samochodzik. Sobie ładnie zaparkowany. Ja się bardzo cieszę, wiecie z czego? Tu wszędzie można zaparkować i nie ma tych, rozumiecie, tych opłat. A tam wszędzie, gdzie byłem za granicą, tak tych kierowców męczyli tymi opłatami, ale to wszędzie, takie jak tutaj przy przystani, <laughs> żeby nie było opłat, chociaż dzisiaj niedziela, ale zawsze były opłaty. A tutaj widzę, że nie ma, pełno miejsc, tam jest duże miejsce parkingowe, można, tam kampery stoją. Naprawdę czuję się tu bardzo luźno. No, czuję się też dlatego luźno, bo jestem u siebie. Ale bardzo mi się tu podoba, bo jest temperatura odpowiednia. Nie ma gorąca upałów. Może później, bo jest dopiero godzina po 9. No i jest super. Powiem tym chłopakom, żeby mi zrobili zdjęcie. Okej. Łódeczka.
No dzisiaj to jest naprawdę sama przyjemność. A i tu też można wypocząć, naprawdę. Jest gdzie wypoczywać. Jest zatoczka, prawda? Z jachcikami, restauracje są. Tam z kolei jest, zaraz pójdziemy, plaża, pełno miejsca do opalania. Patrzcie, co tu jest. Taki dom fajny. O, to jest jakiś taki spacerownik. Złota rybka. No fajnie. Starczy tych opalań, pływań. Wiecie, powiem wam jedno. Kurde, wstałem dzisiaj rano i wiecie co? Ucho to prawe tak mi napierdzielało. Leciało mi z tego ucha. Wtedy jak ta woda mi się dostała, co skakałem z mostku do wody, tak z tym uchem mam dalej problem. Może jak przyjadę, to pójdę do laryngologa. Może mi da jakiś antybiotyk. I dzisiaj mnie trochę bolało. Wziąłem sobie ten APAP. No i teraz jest dobrze, teraz mnie nie boli. Ale do wody nie wchodzę. Chyba, wiecie? No i dobra. Wiecie co, ja już mam obsesję na tle tej kawy. Ale ja muszę zawsze wypić 2-3 kawki. Szczególnie, wiecie, w podróży, nie? No, o, patrzcie, tu jest takie coś. Można zjeść. No, tak dosyć skromnie, ale i fajnie, no. Okej, idziemy do wody. Mamy piękny Dziwnów, spokojnie. Uuu, jak tu pięknie plażowo. Kurczę. Wiecie co? Naprawdę. Tak parawaniki muszą być. Nasz kochany Bałtyk. A wiecie, że mi się tu lepiej podoba jak w Międzyzdrojach. Są wydmy. Spokojnie. Widzicie, wszędzie te glony są.
No zobaczcie, zobaczcie. Co tutaj mamy? Mamy TVN. Ja nie wiem. Widzę, tutaj plażowiczów nie ma w tym miejscu. Halo? Co to jest teren TVN-u?
Tak, ale ogólnodostępny.
Tak?
Można wejść sobie.
No i co tam jest?
No, dla dzieci jakieś atrakcje różne.
A, dla dzieci, tak?
Dla dzieci, ale dla dorosłych, dorośli się mogą zapisać tutaj na supy i na kajaki.
Aha. I to przez TVN jest organizowane.
Proszę?
Przez TVN jest organizowane, tak?
Tak, bo to w telewizji rano leciało.
O.
Tak jest.
No dobra, fajnie.
Co za tydzień taki program jest.
Co za tydzień, tak?
W TVN-ie, tak.
Aha.
No to jak można sobie tam wodę wziąć, jakiś grill tam potem jest, także takie różne atrakcje.
No ja idę tu się przejdę, bo ja tu pierwszy raz. Jak byłem bardzo młody chłopak, to byłem.
Rozumiem.
<laughs> Byłem teraz w Międzyzdrojach, to tam taki natłok jest, wie pan.
Dzisiaj... Nie, tam to jest Jubel w tych Międzyzdrojach.
Tam z pociągiem przyjeżdżają tłumy.
To w Świnoujściu jest ładnie. To można sobie podjechać.
A już tam też nie chciałem, bo tam też natłoki są i tam. Tu spokojniej jest. Może teraz jeszcze może później trochę będzie więcej ludzi.
To jest przyjemnie bardzo.
Ale...
Tak. Oni są dzisiaj do 17 i kończą, bo są po prostu 3 dni. Piątek, sobota, niedziela.
A, i to zwijają wszystko, tak?
Dzisiaj zwijać.
A, dziękuję bardzo. No, słyszeliście, co mówił. TVN tutaj <laughs> zrobił taką imprezę.
C4. Okej. Dobra, wracamy. Dziewczęta. C4, proszę bardzo. F3.
No, fajna zabawa. <laughs>
Na pewno.
Nie ma. Gramy dalej. Piraci z Karaibów na to co?
I teraz tak.
C3. Tak jest. Punkt dla was. Gracie dalej. D4, proszę. A6, doskonale, kolejny punkt, gracie dalej. Przypomnę, że rekord, jeśli chodzi o liczbę punktów zdobytych przez jedną drużynę w danej rozgrywce, to 12. Wczoraj mieliśmy taką drużynę, która zdobyła 12 punktów na 19, także no.
Tu można wejść?
Oczywiście, zapraszamy.
Chcę zobaczyć, co tam TVN tworzy.
D5, proszę bardzo.
<laughs>
No, to już kilka lat jest.
E6?
Kilka lat?
No jak pan będzie chciał, to później będzie zumba tutaj.
Doskonale, super. W sumie tata, to możesz iść sobie na kawę, dobra?
Zumba?
No, przyjdź później.
Zumba będzie.
Rzucałkiem 7
Taniec tak, będą tańczyli
A,
punktów, Piraci z
tutaj.
zumba, tak, taniec.
Karaibów, 5 punktów Piękne i Młode, 2 punkty Niewyspani, ale wiadomo dlaczego.
Będzie pan się mógł zapisać, potańczyć. A o 15:30 statki będą grać.
Bo są niewyspani chyba, nie?
Ja wolę popatrzeć i nagrać,
To chyba logicznie.
A,
co robią.
Dobrze, gramy.
rozumiem.
<laughs>
Zaraz kończę i tam jest przypadek.
A, idę, przejdę się, zobaczę.
Decyzja? D2, tak?
Nagrywam trochę, bo ja byłem teraz w Międzyzdrojach, to taki natłok, że się w głowie nie...
Niestety. Piękne i Młode, słucham.
Wczoraj,
Wczoraj było więcej osób, dzisiaj na razie
E5, proszę.
tak.
spokojnie jest.
Dzisiaj spokojnie, tak, no tak.
Wczoraj sobota, wiadomo. Ale to dopiero się rozkręci, bo dopiero godzinę otworzyliśmy temu.
D3, tak? Tak? No, w końcu te klapki mamy załatwione.
No fajnie, dziękuję za informację.
Świetnie. Gra jest do skończenia. Brawo.
<laughs>
Gra jest do skończenia. Serio. B2. Ok.
Zumbę będą tańczyć.
Tu. Ostatecznie, definitywnie. Motyla noga. No i teraz. Trafili, chyba ja nie wiem. D2. D2. Dobra. Nie uprzedzajmy faktów. Ile? A3. Dobrze. I teraz odpowiednie dopasowanie, w zasadzie 2 punkty za jednym strzałem.
Ale oni to zorganizowali, ja pierniczę.
C1, proszę. Bo mam coś tam na gazie mleko zostawione.
Skolik jakiś.
Nie mogę, bo jestem niewyspany. Idę spać, na przykład, nie? A tak wam się chciało, przyszliście, zagraliśmy, naprawdę uważam, że miło spędziliśmy to niedzielne przedpołudnie. Ogłaszam przed że miejsce trzecie, Niewyspani, 3 punkty, dziękujemy gorąco.
A tu dla dzieci jest plac zabaw.
Miejsce drugie, Piękne i Młode, 6 punktów i Piraci z Karaibów, 10 punktów. Również wielkie dzięki za udział w naszej grze. Pamięciówce z rana. Gorąco dziękujemy, moi drodzy, gratulujemy. No i cóż, bawcie się dobrze. Jesteśmy dzisiaj z wami do godziny 17. Przez cały dzień, moi drodzy. Dzisiaj jesteśmy, więc jeśli nie macie nic do roboty, to zostańcie nasze miasteczko do zwiedzania. Poproszę tylko o odniesienie tych leżaków, tych siedzisk na swoje miejsce. Gorąco wam dziękuję. Wielkie za kilka minut realizację kolejka wyższa
Powiem wam tak po cichu,
Ale to nie będzie oznaczało, że
że ja nie przepadam za TVN-em.
stworzą na
Wiecie co? Ja nie oglądam tej telewizji TVN. Nigdy. Ale zobaczyć, co tu się dzieje na plaży, zawsze można, nie? O, tutaj jest jakaś knajpa.
Go mark our territory, because then we can carry the stroller together.
Kamera TVN.
Sokołowa i oczywiście mnóstwo atrakcji w strefie Dolnego Śląska.
Wow!
Koniecznie.
Super, super frykasy.
Cisza na realizację. Jesteśmy dzisiaj do godziny 17.
I to sprzedaje.
No ja już tu stoję, pilnuję produktów ze wzroku i ich nie spuszczam cały czas. Te, co mają być położone.
O, tego arbuza zabieramy?
No tak, bo takie smaczne, że
Nie, a
Nie, ja odlepiłem
mogą
nie przeszkadza ci tam ten arbuz?
naklejkę, go zostawiłem, tak?
Nie.
Takie smaczne, że mogą ukraść.
Nie, nie pozwolimy.
A to nie jest na sprzedaż.
Zaraz zniknie.
<laughs> No, no. I to będziecie nagrywać, tak? Do telewizji.
Tak, na żywo będzie za 20 minut.
Tak? O kurczę. Ale fajnie. Niespodzianka.
Patrz, tam na mama jest.
Jedziemy? Raz, dwa, trzy. Tomka masz podpiętego.
Tak, panie prezydencie.
Tak. Zapis. Nie wiem, czy pomógł Tomek, ale ja widzę, że masz wszystko przygotowane, bo porządek w kuchni poukładane, ale ile rzeczy ekspozycyjnych już zrobionych i wyglądają mistrzowsko.
Dziękuję bardzo, staram się. Zwłaszcza jeśli chodzi o hot dogi, wiesz, bo dzisiaj tematem jest przygotowanie hot doga na 10 sposobów, a jeśli chodzi o przede wszystkim o parówki, czyli najlepszą jakość, najlepszy który w tym momencie oferujemy, czyli robią ci ręce, to można tworzyć naprawdę niesamowite kreacje.
Aha, idziemy.
To nie jest tylko i wyłącznie street food. I tutaj szczerze odwalam właśnie tę nutę, że to nie jest tylko i wyłącznie street food, tylko coś ciekawego, co możemy skomponować.
Gęba się śmieje, bo to jest jak małe hot dogowe dzieło sztuki, bo tych wariacji przygotowałeś całkiem sporo, tak?
Sos balsamiczny, troszkę czarnych oliwek. I to jest jakby to, co chcemy pokazać, że to nie tylko i wyłącznie street food, ale też takie różnorodne dania. I szczerze powiem, że jeszcze jednego będziemy robili oczywiście tutaj za chwileczkę na wyścig. Będzie prawdopodobnie to najlepszy hot dog śniadaniowy Jakiego robiłem, bo zrobiłem połączenie klasyki śniadaniowej, czyli awotosta tak zwanego, czyli tosta z awokado z hot dogiem i do tego oczywiście jest jajko w koszulce, sos holenderski, świeże zioła i pasta z
Zostaję tutaj do jutra i będę jadł śniadania z tobą codziennie brać. Bardzo dziękujemy. Zobaczyli Państwo, że można wyczarować, zdawać by się mogło prostego dania, coś, co wygląda jak dzieło sztuki i świata, cieknie czasami.
Ale to musi być wszystko zjedzone, bo w piachu będzie.
Jeszcze później rolki, jeszcze później rolki i dopiero.
Ale dać znak. Co?
Słabo słychać, nic nie słychać, co mówią.
Tak, ja tak naprawdę cały czas rywalizuję ze sobą z przeszłości, więc oczywiście nie chodzi mi tutaj o konkurencję na warunku tylko w ogóle walkę z samą sobą.
No właśnie, do tego ci chciałem życzyć, żeby z samym sobą się zgodzić, żeby wszystko się trzymamy kciuki, do zobaczenia w Sopocie. A ja pędzę, żeby Państwa nakarmić, a przynajmniej raz.
Ostatni rzut. No i jesteśmy w centrum miasta Dziwnów. Widzicie, jak to wygląda. Jest plac zabaw, plac rozrywki.
O, tam to się bardzo długo ciągnie. A ja wam powiem, że tu mi się bardziej podoba jak w tych Międzyzdrojach. Tam to już jest. O, w tamtą stronę muszę iść. Ależ tu ludzi teraz jest, kurde. Wszystko dla dzieci. Fajnie, fajnie. Ładne rondo. A tu pisze Międzyzdroje. Idziemy się przejść, zobaczyć. Zobaczymy, co tam jest. No, taki mały. Mała marina. No to przejdziemy się tu naokoło i zobaczymy, no. No i co to? Piwko można wypić. Kurwa mać. I tu jest ten piękny statek.